W kolejnym odcinku dzisiaj sobie zagram y, kolejny raz Stumbleguys. Mam trzy losowania. O, czekajcie. Aj, bym chciał, lepiej bym chciał tamtego, pięć tych klejnotów, bo byśmy mogli sobie zarobić na jednego spina epickie lub lepsze. I coś, coś dzisiaj się wydaje, że możemy dostać coś dobrego albo mieć dobry dzień, bo widać, że te losowania są tak blisko tej legendy. No, no, blisko są, ale tej legendy, ale i prawie to samo, co wcześniej było. Ale trzysta żetony, nieźle. Zagramy sobie Ronaldusem. Cristiano Ronaldo. No ten odcinek będzie trwał niestety dziesięć minut. Dobra. Dobra. No i floor free. A co innego? Dobra. Dobra, jest, jesteśmy... Ej, co? Gościu jeden tylko! Tylko jeden gościu tam jest! X D! O nie. O nie. Lagi niechcący, sorry. Widzowie, będę musiał przejść do drugiego pokoju w moim domu. X D. Nie! Muszę przejść do drugiego pokoju, przepraszam. To muszę chwilę zająć. Dobra, gramy dalej. Tylko tego nie przejdziemy. No niestety, ale... No i... Ej, ten bokser był na pierwszym miejscu, a jest yy, przede mną. No, on umie triki niektóre, no takie łatwe jutkiem. X D. No już wiesz, nie chcę mi nie, nie, wiecie, już nie chcę mi się za bardzo teraz, ale no nagrywam odcinek, no to muszę się starać, nawet jak wie, wiem, że przegram. No bo to ustawiłem sobie inne te rzeczy, te... Co? X D! X D! X D. Przechodzę. Co tu się wydarzyło? Co tu się wydarzyło? X. X D.
Jo! Jakie to jest? X, X. E, tam widzicie na, na rogu z lewej, prawej strony e, jakiś dwanaście Janusz. <clears throat> Okej. Dobra. Myślę, że będzie... Właśnie myślałem, że to będzie. Żartuję, myślałem, że Block Dash. Myślę, że będzie Block Dash. Myślę, że będzie Block Dash, ale na finale, ale no nie będzie chyba. Ale nie wiem, czy w ogóle nawet przejdę ten półfinał, ale... Nie. Dobra. Czekajcie, muszę zatrzymać. Przepraszam widzowie, ale musiałem przejść na drugą. O, o nie, o nie, o nie, mam, mam, mam przerypane. Dobrze, jest dobrze. No i niestety nie ma tu internetu. No, no, no niestety, odpadamy. No odpadamy niestety, muszę. No niestety przegraliśmy. Ale teraz jestem w dużym pokoju i będzie już git i nie przejdę do tego, co nie ma tam internetu, bo wiecie, to nie będzie taki za dobry odcinek, jak tam będę tam siedział. No to mamy Canyon Climba, no. Ale S A będzie. Ej, co? Czterech coś specjalnego lub trzech nawet. No to, to ja nie, nie, nie przejdę tego. A może nawet, że jestem na pierwszym, no to tam do mnie nic nie mówcie. O! No, o, przejdę na sto procent. Ej, jak tego mi się nie uda. X D. I nie, nie. Będę nagrywał shorty niedługo. <laughs> Będę niedługo nagrywał te shorty. Klan. A jeden coś specjalnego odpada, drugi coś specjalnego odpada. I ja cię. To jest naprawdę... No, no nie może być na przykład e, Space Race, tylko jakieś hambely, stambely. To jest naprawdę takie musi być. O nie? Ej, co ja na kogoś głowie stałem cały czas? X D?
Ej, co? Ej, jak mnie jakiś gościu przyspieszył. Ej, jaki dobry Humble Stumble. X, X, X. I walnę tego... Uda mi się. No i co ja mówiłem, ludziska? Jest, nie przychodzi ten, ten kapitan. Ten podobny do coś specjalnego, ten... A, kapitan ten złoty. Nie zapomniałem jakoś się nazywa, ale kapitan jakiś. Dobra, block dash. No nie, ja odpadam. Taka bitwa na finał. No, tak, no dobra, tak jakby, ale ja jej nie przejdę. No, wygrałem tutaj piętnaście koronek, ale... Ej, co? Ten kurczak? O ty! Kurczaku jeden. No i proszę, tak się robi. Tak się... Ja go walnąłem, tego ninja raz. Dawaj, dawaj, jest! Ej, co tu się dzieje? Wszyscy na rogu se stoją i ja ich po prostu spycham. To jest łatwe. Ja po prostu ich spycham. Chcę wylnąć. O kurczę, bym sam się walnął. Nie, dobrze. I, i, i dobrze. A ja... <clears throat> Dobra. Było nawet teraz dobrze. Ale po prostu chciałem przeskoczyć. Yy, dobra, ten zadymiarz mi nie daje dużo dobrego. Dobra, biara, stumble. Yy, gramy kolejny. No, gramy. Myślę, że będzie... Nie wiem, zapomniałem. Tymi z platformy... No, nie. Floor Flip myślałem, że będzie. A nie, Tejfon, to się Tejfon nazywa. A, dobra, rozumiem. Ej, co ten? Ten nowy skin jak szybko leci. A co on zrobił? A teraz Pingwi Willy. Pingwi Willy. Pingwi Willy na drugim miejscu. Nie, na, na drugim. Co tu się dzieje, Borysul? Na pierwszym miejscu. Tutaj biegnie. I pierwsze miejsce Borysul. A się okazuje, że pierwsze miejsce nie ja. O nie. Mm. O nie!
<laughs> O nie! Dobra, zagramy sobie jeszcze może z dwie bitwy, tylko zagramy sobie tą bitwę jedną i jeszcze dwie niestandardowe. Tak będzie fajnie. Wybierzemy sobie trzy block dashe. Albo nie! Lava Lush, Lava Rush, Block Dash i yy, na finał dajemy... Yy, napiszcie w komentarzach, jaki finał bierzemy. Jaki bierzemy finał dajemy. Dajecie, jaki finał będzie. Dobra, to napiszemy, napiszcie po tej rundzie, jaki będzie finał, jaki, jaki będzie finał. Ej, dwa Santa. Eee, e, ty nie wejdziesz do mety. Trzyma piąchę. O nie! Ej, co ten gość zrobił? Ten Santa Claus. Ej, nie, ja tędy nie umiem lecieć. Ale jakoś mi się udało. Ej, tamta przeszła stamtąd. To łatwe. Ej, gościu jakiś tutaj jest. X D. Digo. Czy to jest normalne, że ten Santa Claus przecież przeszedł, prawda? O Jezus, o Jezus, on przeszedł! Sorry, że nie mam pokazanych tych, wiecie, mm, e, imion ludzi i na przykład jak się nazywają, ale spróbuję to jakoś włączyć, bo zapomniałem jak ja... O, Block Dash, dobra, mamy, mamy. Mamy to. Jak ja to przegram, to tak się wkurzę, że nie wiem, no, no nie, nie, odpadłem. Dobra, Santa Claus. No, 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 no. Typowo. Nie. Niestety odpadłem. Sorry. Ale teraz gramy nietypową, ale... Znaczy nie standard... <laughs> niestandardową, ale jak ja to przegram, to będzie takie... X D. A, Kicio. Kot, kot, nie teraz. Luis. Luis, czekaj, no co? Kocie, kocie, zaczekajcie. Dobra, Luis, chodź tu. Dobra, chodź, chodź. Sław. Dobra. Druga mapa będzie, jak myślicie, no, no co? Ovenenadę, Space Race, a trzecia Super Slide. A nie, trzecia Block Dash? Dobra, dajemy Block Dasha.
Dajemy blok dash. Sorry, ale to jest moja ostatnia bitwa. Moja, to jest moja ostatnia bitwa. Sorry. Dobra. Gramy. Te, ale oni, by, oni zawsze się tak wolniutko ładują, prawda? No, nie wiem. Oni bardzo wolno się ładują. To, yy, o, dobra, no dobra. Szacowny czas piętnaście sekund, ale to zawsze jest jakieś osiemnaście niektóre. Dobra, rawa, ra, rawa, rasz, ja tylko przechodzę. Ja tylko przechodzę. Oni nie umią nawet. Ej, co? Ja sam na początku jestem. Dobra. Oni tego nie umią? Ja Jezu. A gdy ja mi się wydawało, że jakiś kurczak jest, ten słaby, a już jest tutaj prawie, już jest tu. Nie! Dobra. Teraz jest gitar. Spróbujemy tu przeskoczyć. Spróbujemy. Tu, tu. Oj, nie, nie udało się. To spróbujemy jeszcze raz. Jak nie teraz, to jeszcze... O, jesteśmy. O, emotka. I co, już ktoś tu? Już są? A oni tego nie przejdą tu. W ogóle nigdy nie przejdą tu. Santa Claus, Santa Claus. Co ja mówię w ogóle? Dum. Szukamy szkoły. Dobra. Ej, ten tu jest. Ten tu. Ej, ile tu już osób jest, tylko oni nie umią tego tutaj przejść. Umią. On, oni nie umią nawet skakać. Nie umieją w ogóle skakać. O, prawie ten gościu. Ten gościu, gdyby to przeszedł. O! I, i czego zwali? O! Przechodzi ten. O, dwóch przechodzi. Dwóch przechodzi na szesnastkę. Wiedziałem, że on przejdzie. Hamis cecha. O, dobra. Space Race on nie przechodzi w ogóle nigdy.
A co on tutaj mi zrobi? Nigdy mi e, nie przejdzie. On nigdy nie przejdzie tego Space Race'u. Pum, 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 pum. Wiem, że to się... Wiem, że to się nie, nie opłaca robić. Ale no, ja czasami to sobie robię. Tu sobie staniemy chwilkę. Dobra, i lecimy. Co? O nie! On to przejdzie! Co? A, okej, o to tu chodziło. Tak, tak, nie. Chciałem już tam doskoczyć. Dobra, to jest ostatnia bitwa, ale czy tamten gościu przejdzie? No to nikt nie wie, on jest nowy. Nie, po co ja nie zrobiłem triku? A i tak dobrze, że przeszedłem tak. Tylko mi chodzi o to, że chcę to tutaj, tutaj. O! No i wylatuję do mety. X D. I co to tutaj się da tak? Tak się da chyba. Nie, to ja spad spadłem do mety. Boom. A ten tu, tu jest. Jaki szybki. E, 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 gościu. Gościu. Przejdziesz? Nie! Źle wybiera, ale przejdzie. A nie! On nie przejdzie, bo... A no, to jest prawda. No to wygrywamy i na ten odcinek będziemy niestety kończyć. No to nara.